Cześć widzowie, robię film ze zmontowania wynalazku. Kupiłem sobie taki zestaw do samodzielnego montażu, taki jakby robot, no, który podąża za linią. Jeszcze go nie skończyłem, a nie mogę na TikToku robić live'ów, więc zrobię wam cześć. Tutaj ustawię, będziecie sobie widzieć wszystko. O kurwa, czekaj. No, muszę zainwestować w kamerę, kurwa, jak to widać. Dobra, dobra. Jakoś, kurwa, czekaj ta. No dobra, jakoś może będzie. Jeszcze, albo nie, czekajcie, bo staram się przestawić kamerę, kurwa. Dobra, jak teraz to widać. Dyn, dyn. Dobra, powinno być. A więc, no w sumie nic. Będę nagrywać jak... No nic, kończę robić to gówno, nie? Podajcie mi moment, kuźwa. Każą mi tu fiutki zlutować. Wiem, że pewnie nikt tego nie będzie oglądać, ale nudzi mi się, więc przynajmniej poglądacie, jak tworzę szajs jakiś. Wiecie? No kurwa. Możecie mi... Nie mama, daj mi spokój. Dobra, jakoś zlutowałem. Dobra, jakbyście chcieli mi w komentarzach zadawać pytania, typu na przykład czemu nie mogę robić live, no wiecie, to nie jest do końca tak, że jak będziesz miał 1000 obserwujących, to będziesz mógł robić live. Musisz dać swój dokument tożsamości i w ogóle. No ja żadnego z tych gówien właśnie nie mam. No, a nie mam, a kurde, a nie mam osiemnastki, więc nie mogę robić live, nie? No więc trochę do dupy to jest, o Jezus. Dobrze. I dobra. Jedno jest zrobione. Nie wiem, ile ten film będzie trwał. I nie wiem, ile wy będziecie chcieli go oglądać, ale ile będziecie oglądać, tyle będziecie oglądać. Głównie teraz, jakbyście pytali, to używam rezystorów metalicznych, metabolicznych, jakiś na my, już nie pamiętam jak, bo kurde, ja znam tylko jedną odmianę rezystorów, a nie za bardzo innych. Kuźwa. Te dziury, kuźwa.
Dobra, jakoś poszło. Jeszcze gówno zlutować i będzie fajrant. Przynajmniej z jednym tym. A jakby co, jak skończę tą ostatnią lutę, to będziemy razem... O kurwa, jeszcze cyna na blat spadła, no ja pierdzielę. Jak skończę ten szajs, to... Kurwa, ile tego dymu. To będziemy mierzyć, kurwa, wartości rezystorów na tabliczce. Kurwa, tych cyny. Noż, kurwa, jeszcze się przykryj, no. No dobra, jeszcze jakoś jest. Teraz zbędne gówno odjebać. Czekajcie, łapą wam zasłaniam, kurwa. Jakby co, to przepraszam za widoczność, jaką będziecie mieć, bo kurwa, trochę ze mnie egoista i nie wiem, jak będziecie to wszystko widzieć, ale grunt, żebyście jakoś to widzieli. Czekajcie. Dobra. Dobra, jakoś jest. Wszystko się trzyma. No kurwa, powiedzmy. Jak to gówno w kółko dokręcać. Jakbyście chcieli, to mogę wam w komentarzu pod tym filmem, w sumie w komentarzu pod tym filmem dam wam linka, do tego całego shitu, nie? Dobra. Zostało mi jeszcze kilka takich tych, takich tych i takich tych. Dobra, i teraz pytanie, kuźwa. Teraz tabelkę muszę skądś wziąć. Czekajcie, moment, kurwa. Czekajcie, mam tu jebaną tabelkę sobie, o kurwa, patrzcie. Jakby co, to tabelka z Forbota i do zwykłych rezystorów. 1, 2, 3, 4. Ale chuj, może jakoś ujdzie. I tak mnie to ostatnie gówno nie interesuje, tylko ten. 1, 2, swędzą mnie jaja. Dobra. A kurwa, muszę się jeszcze kalkulatora... Czekajcie moment, widzowie. Stój tak tu. Dobra, stary wrócił z mlekiem. A w sumie to nawet i bez. Ale dobra, mam kalkulator. I teraz chwila, moment, muszę przeczytać ich wartości. Kurwa, nie mogę mordy przybliżać, bo no, ślepy jestem, kuźwa. Okulary gówno dały, dobra. Kurwa, włączyć to gówno. No ja pierdolę, nie mówcie, że jeszcze kalkulator mi padł. No to chuj, trzeba użyć mózgu. Ech, kurwa, przejebane. No, idealnie na film. Czekajcie. O dobra, dobra, jednak mam jakiś zapasowy kalkulator. Działa? Kurwa, to są jakieś jaja. Nie, no kurwa.
Kurwa, nie działa. To się nazywa, kurwa, AliExpress. Dobra, chuj, trzeba myśleć. Dwa paski pomarańczowe to będzie 33, kolejny to jest czarny, czyli 330 razy brązowy, czyli razy 10, 330 razy 10 to będzie 3300. 3300, o dobra, mam. 3300, dobra, mam. Znalazłem idealne te gówna. Tutaj odczepiam to gówno. Ale mi swędzi fiut. Czekaj, co? Mama, nie wbijaj do pokoju. No dobra. Dobra. O, po coś. Dobra, tutaj teraz to ten, widzowie. O Jezus, kurwa, jeszcze muszę się pensetą posłużyć. Jakbyście się ciekawili, co tu się dzieje, to drut wlazł nie tam, gdzie trzeba. Dobra, udało się. Teraz lutowanie. Jezu, ta para wszędzie leci. Jezu, ale mi się te łapy trzęsą. Dobra, poszło. Teraz trzeba obciąć. Jezu, co mi się te nożyczki tak kleją, no nieważne. Cześć. Dobra. Możecie oczywiście w komentarzach zadawać pytania jakieś, nie? Nie będę jakiś zły czy coś, bo i tak to... Jakby co, to ja tego nie zrobiłem jakoś ten. To zestaw do samodzielnego montażu. Kuźwa. Bardziej doświadczeni zrozumieją mnie. Dobra. Mhm. Uff, o Jezu, szkoda, że kalkulator padł. Jakby co, to nie specjalnie, tylko... Dobra. No i znowu penseta. Penseta, kurwa. Gdzie ta druga dziura?
No Jezus. No dawaj, o kurwa, wykrzywił się. Czekajcie. O Jezu, trzeba poratować sytuację. Ja pierdzielę. Ja Jezu, po co ja kupowałem ten zestaw? Dobra. Już kupiłem, to trzeba to skończyć w końcu, nie? Dobra, w końcu poszło. Ja pierdyka. Dobra. Teraz cyna, gdzie jest cyna? Dobra, tu mam rolkę cyny. Dobra, rozwinąć. Lutownica i robić. Kurwa. Oj, będzie problem. Dlaczego? Bo tu jest kabel właśnie. Nie mogę wam za bardzo pokazać, ale... Ja pierdzielę. Ajajaj, Kuba, ostrożnie, ostrożnie. Dobra jest. Dawaj, kur... No kurna, kabel przypaliłem. Dobra, ale może mu nic nie jest. Może. Oczywiście mówię może. Może albo nie może, nie wiem. Pomoże. Kurna. O Jezu. Trzeba coś odczynić, żeby... Dobra. Jakoś poszło. Trochę się kabel przyjarał, ale może jakoś będzie. Dobra. Widzicie, ile mnie kosztuje zrobienie filmu dla was? Więc trochę szacunku miejta do mnie tam w komentarzach. Ojej, teraz. No, kuźwa. Dobra. Dobra, teraz czytamy kolejny rezystor. A ja pierdzielę, jak mi się nie chce tego robić. Dobra, a nie, czekaj, kurwa, w drugą stronę. Dobra, 0 to będzie 100, czy 1. Dobra, 100. 100 razy 0, 1, kurwa. No to 10, dobra, to już znam. Dobra, to już wiem, gdzie do te będą, kurwa. Jakby co, to 100 razy 0, 0,1 to jest chyba 10, nie? Poprawcie mnie, jeśli źle, ale raczej dobrze. A teraz, dobra, to będzie tu będzie łatwo w sumie zlutować. Dobra. Dobra, tu wcisnąć rezystor.
Ja się wrzucę do łazienki, to...
Ej, rodzice, zamknijcie drzwi.
O, to Płonę.
Kurna.
Płonę.
Tyle dymu.
Się cieszę, że
Dobra.
Patrzymy na pogodę.
Dobrze, jeszcze jeden rezystor. Jeśli ktoś dotrwał do tego odcinka, to proszę, do tej chwili, to proszę, dajcie serduszko. O Jezus, pewnie nikt nie doczeka. Albo tu siedzę sam, albo z jakimś Mirkiem, który nie ma co robić i scrolluje se TikToka, ale zastanął na tym miejscu. Więc jeśli taki Mirek jest, to pozdro ode mnie. Dobra.
Trzeba wiać, nie?
No już. A, w kartce widzisz.
O Jezus, te kable takie przypalone.
Tam na blacie położyłam.
Mam nadzieję, że to będzie przynajmniej działać. Bo jakby co, to działam tak bardziej z umysłu, a nie z tabeli, bo zobaczcie ludzie, ta tabela jest chińska. Słownie ta instrukcja do tego to jest jakiś Chińczyzna, jakieś Chińczyki to. Więc wierzcie mi, że to jest nie lada wyzwanie. O Jezu.
Ci tam może, nie?
Dobra.
Ten pieprz na przykład kolorowy i czarny są z jednego woreczka, czy kolorowy i czarny osobno, tak?
Nie. W ziarkach, bo chciałam do tego młynka. Tak to wiesz, fajki drugiej mieli, nie?
Dobra.
Mhm.
Ten mielony to taki, wiesz.
Jakbyście pytali się, co ja teraz robię, to odcinam druty w tych rezystorach. No, trzeba to zrobić tak, żeby się nie stykały razem. Dobra. Dobra, jakoś będzie.
No dobrze. Teraz jedynki. Dobra, zostały tylko jedne jeszcze. Pasek to nawet nie muszę już liczyć. Dobra, jakoś pójdzie. Mamy radę. Dyn, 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 dyn. Kurde, czekajcie, sprawdzę, która jest w ogóle godzina. Czekajcie, nie, na telefonie sprawdzę. Kurna. A Jezu, co za syf. A więc jest... Ja to kręcę o na razie u mnie jest 20:40. Idealnie 40. Kurde. Ta dziura, no ja pierdzielę. Ja pierdolę, jeszcze płytka się zarysowała. Kurwa. Kurwa, te płytki dla krasnali jebanych. Kurwa. No właź do dziury, ty jebany sukinsynu. Dobra. Jest. Kurwa, ale to zrobili. Jest to kurwa idealnie, żeby kable przypalić. Ja pierdolę. Dobra. Chuj, jakoś będzie. Jakoś się to zrobi. Chuj, najwyżej kable będą przypalone, ale... Kurwa, jeszcze te moje okulary parują od tych toksycznych oparów tej cyny, ja pierdzielę. Noż kurwa, no nie. Czekajcie. Jeszcze to kurwa pensetą trochę. Ach, teraz żałuję, że... Czekajcie, muszę sobie to gówno przetrzeć, bo... O Jezu. O Jezu, teraz jebie spalonym papierem. Dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra, uff. Udało się zlutować. Ledwo co, ale się udało, dobra. Mamy to, widzę. W sumie pierwsze gówno. Ja pierdzielę. Ale to wpierdolca można dostać. Dosłownie. Jakby co, to powiem wam, że nie składajcie tego na własną rękę. Poproście sobie rodziców. Ja to robię samemu, ale...
Kurde, ja to już chyba od południa robię, a teraz już jest noc. Kurwa. Dobra, co teraz? Jeszcze jeden rezystor. I będzie można zasilanie i zobaczymy, czy to gówno będzie działać. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu. A, co ja pierdzielę, przecież już pewnie nikt tego nie ogląda. Ale nie daję pochopnych wniosków. Mam nadzieję, że znajdzie się jakiś typek, który ogląda moje gówno. Kurwa, zapchałem se dziurę. Ale to gejowo brzmi. O kurwa. Chciałbym tak móc, kurwa, nie wiem, zatrzymać czas, czy chuj wie co. Czekajcie, teraz. Jest, kurwa, udaje się powoli. O Jezu, wiecie co zrobiłem? To właśnie se otwór zalutowałem. Zlutowałem, znaczy się. Właśnie, kurwa, trochę jestem zły za to. Winię siebie, bo to nikogo, kurwa, nie wina nie jest. Moja tylko. Dawaj, kurwa. Dajesz. Idź przez dziurę. Kurwa. Sorry, że to obracam w chujowym kierunku do was, ale... Dobra. A po prostu nie wierzcie mi, że nie za bardzo tak. Żebyście wy widzieli, a ja nie, no to <laughs> kurwa nie za dobrze by to było, nie? Nie mogę teraz gadać, muszę się skupić, bo to dosłownie ostatnie kurwa szlify. No dobra, już zrobione. Jeszcze tylko obciąć nadmiar jebanych drucików i... Ach. Dobra, niby gotowe. Jeszcze tylko tutaj zasilanie. Czekajcie. Kurwa. A jakby co, to zrobiłem jeszcze jakby taką zapalniczkę plazmową. Jakby co, to baterii nie włożyłem, a nie chce mi się wkładać. Pokażę wam jej działania na innym filmie. Kurwa, dobra. Dobra, śrubokręt, ale nie ten, kurwa. Dobra, to był ten, dobra. Czekajcie, muszę tu wykręcić. Kurwa, już wiem, dlaczego starzy nie pozwalali mi krzyżować jednej rzeczy z drugą, bo właśnie takie gówno powstanie.
Słuchajcie się rodziców, no chyba że jeśli chodzi o szkołę, to się nie słuchajcie. A dobra, jebać to. Tutaj kurwa trzeba wyprostować te ubrędzlowane te kurwa główienka. No dawaj kurwa. I kleszczu jebany. Tak, gdzie to przymocować? A tutaj kurwa. Dobra, mam. Wiecie, taśma kleją. Taśma ta kurwa. Kurwa, jeszcze gdzieś poleciało. A dobra, już. Nie ma co przeżywać, ważne, że działa. Jakoś działa. Chyba działa, kurwa, nie wiem, przetestujemy, nie? Nie wiem, później poszukam jakiś, nie wiem, jak to się kurwa nazywa. A dobra, nie mam siły gadać nawet. Tu jestem podekscytowany. Nie wiem, czy wy też, pewnie wy nie, bo i tak się u was to dzieje za ekranem. Ale dla mnie to jest trochę duży krok, powiem wam. Kurwa, no dobra. Podłączone jeszcze tylko plus i minus. Kurwa, czekaj, czarny kabel to był minus, z tego co pamiętam. Tutaj minus i plus. Teraz to kurwa, wpierdalaj do tej dziury, ty posrany. No, dawaj, dobra, kurwa jest. Dobra, jeszcze tylko pozwólcie, że zlutuję te obsrane, kurwa, jeszcze to. Pozwólcie, że zlutuję te obsrane dziury. I ponoć gotowe. Fajnie, że dotrwaliście do tego momentu. O, wiatrognat, kojarzycie typa? Wiecie dlaczego nie działa? Bo kable, bo wyjąłem baterię. I pytanie, gdzie ja te baterie posiałem? Czekajcie, kurwa. Gdzie te baterie obsrane? Nie wiem. W wiatrognacie jest jedna bateria, a dwóch potrzebuję. Czekajcie. Już kurwa, wypierdalaj z tej dziury. Dobra, jest jedna bateria, jeszcze druga. Kurwa, już nie mam baterii, no chyba sobie jaja robicie. Czekajcie chwilę. Kurwa, wszyscy.
A dobra, widzowie, wróciłem. No kurde, powiem wam, że nie mogę znaleźć tej jednej. Ale dobra, już wpakuję tą jedną na razie, czekajcie. Ech, kurwa. Dawaj, wpierdzielaj. Dobra, jedna jest na miejscu. Jeszcze druga. Ale przy okazji sobie planszę rozłożę. Kurwa, jeszcze światło mi się obniża. No ja pierdzielę. Czekajcie, kurwa, szukam tych jebanych baterii, żeby ten film nie poszedł na jakieś jebane marne. Ale nie O, dobra, znalazłem. Jest, kurwa, była. Przez cały ten czas. Dobra, zaraz się okaże, czy działa. Trochę się sram. Dobra. Czekajcie, kurwa. Dobra, kazali to kłaść na linii. Teraz zobaczymy, czy działa. 3, 2, 1. Kurwa, co to jest? Czemu to się świeci? Ja pierdzie. No i co, jedziesz? Kurwiu, jedź. Jezus. To jedzie czy nie? Bo ja już kurwa nie wiem. Miało jechać i nie jedzie XD. Czekajcie, czekajcie, może tu chodzi o podłoże. Czekajcie chwilę. Pozwólcie, że chwilę was tak ujebie w ciemności, bo muszę chyba to do podłoża przygnieździć. Kurwa, jeszcze tego brakowało. Aha. Dobra, czekajcie. Cierpliwości. Dobra. Przykleiłem to do podłoża. Nie wiem, czy to coś da, czy nie. Ale trzeba spróbować. Dobra, 3, 2, 1. Kurwa. 3, 2, 1. Nie no, nie wiem, czemu tu gówno nie jeździ. Działa to, czy nie działa? Noż kurwa, tylko te ledy się świecą. A to samo sobie nie zapierdala. Ale jak te kółka jeżdżą, to tak fajnie się dioda świeci, ale właśnie one nie jeżdżą. Ja je muszę tak specjalnie nakierowywać. Ta się nawet nie świeci, ja pierdzielę.
No nic. Hajs w błoto wylany, kilka godzin przesrane. Pytanie brzmi, dlaczego to tak skręca w tą stronę? Nie wiem. Nie wiem. Jakaś posrana ta maszyna, mówię wam. Było tyle z tym nawkurwiania. A teraz finalnie nie działa. Nie wiem, jeszcze pogrzebię przy tym szajsie i zobaczę, dlaczego nie działa. Dobra, ale dzięki za wytrwałość. Pozdro.